Hejka, witajcie kochani. Chciałam Wam dzisiaj pokazać albumik, który właśnie skończyłam. Męczyłam się właśnie ze zrobieniem zdjęć i powiem Wam szczerze, że naprawdę to jest mordęga, jeżeli coś, wiecie, świeci, a tu jest dosyć sporo takich świecidełek, zaraz Wam też pokażę, bo chciałam, żeby był taki e, troszeczkę mediowy, miks mediowy. Wykorzystałam tutaj bazę od Alchemy of Art. Miałam na nią bardzo dużo różnych pomysłów. Najpierw chciałam zrobić takie świąteczne drzwi tutaj z takim świetnym, wielkim wiankiem. No ale święta, że tak powiem, już poszły w zapomnienie. Czas leci bardzo szybko. I następnym pomysłem było zrobienie takich, wiecie, drzwi do jakiegoś takiego magicznego, bajecznego, bajkowego, fantastycznego świata. Takie troszeczkę, wiecie, drzwi do Narni. I powiem Wam szczerze, że tutaj znowu pojawił się, pojawił się problem, bo długo się zastanawiałam, który z magicznych światów <laughs> chciałabym wybrać, czy zrobić wejście do zamku z Harry'ego Pottera, czy zrobić wejście do takiego, wiecie, magicznego, elfiego, leśnego świata. No ale hmm, imię zobowiązuje, w związku z czym wybrałam kolekcję Alice i wykonałam, słuchajcie, album, no, taką moją małą krainę czarów. I teraz tak, jeżeli chodzi o bazę, pomalowałam ją, pomalowałam ją farbą Liquid Acrylic od Finnabair, oczywiście Burnt Sienna, uwielbiam ten kolor. Starałam się nadać, wiecie, taki, taki troszeczkę jakby fakturę drewna, żeby to troszeczkę wyglądało jak, jak takie drewniane, drewniane drzwi. Wykorzystałam też, słuchajcie, tekturki, dużo tekturek od, od, od czego? Od Snipartu, bo mają takie świetne kolekcje właśnie związane z Alicją. No i jeszcze oczywiście tutaj dodałam odlewy, takie zegarki, no bo to też nam się gdzieś tam z tą Alicją kojarzy. No i jeszcze idealnie napis, słuchajcie, Wonderland, chyba ze Stamperii, jak dobrze kojarzę. Tutaj, jeżeli chodzi o te tekturki, to dodatkowo wyembosowałam je, żeby były troszeczkę, wiecie, takie twardsze, sztywniejsze. Natomiast później jeszcze, słuchajcie, dodałam troszeczkę wosku. Tu i tam, żeby jeszcze, wiecie, to się troszeczkę nam świeciło, żeby jeszcze dodać jakiegoś takiego smaczka. Jeżeli chodzi o wosk, wykorzystałam go również później na stronach. No dobra, tyle tytułem wstępu. Lecimy teraz z oglądaniem.
Tak jak większość moich albumów, starałam się, żeby był bardziej użyteczny, dlatego ta okładka jest raczej prosta, wiecie, taka, którą można sobie dotykać. Um, nauczona doświadczeniem, powiem tak, bo kiedy, znaczy bardzo mi się podobają, wiecie, takie mega ozdobne okładki, mega ozdobne e, gdzieś tam te kompozycje w środku. Mm, natomiast nauczono doświadczeniem, e, tym, że wiecie, ja jeszcze zwracam uwagę na to, żeby być ostrożnym i gdzieś tam e, starać się tego nie zaczepiać, nie urwać, nie zepsuć. O tyle wiem, że jak dawałam to osobom bliskim, no i później po jakimś czasie widziałam te albumy czy te kartki, <laughs> które, że tak powiem, były częściej dotykane, używane, no to widać, że tu się coś oderwie, tam się coś, wiecie, zagniecie, mnie tam serce boli, że to nie wygląda już tak pięknie, jak sobie zamyśliłam, więc, więc od tamtej pory staram się, żeby te albumy były bardziej użyteczne, żeby, znaczy wiecie, żeby można je było używać, dotykać, oglądać yy, i żeby się tam nic nie psuło, żeby nic nie odpadało. Wiadomo, że czasami może się zdarzyć, że coś się gdzieś tam będzie haczyć, coś się gdzieś będzie uszkadzać, no ale im mniej takich rzeczy, które nam się tutaj poruszają, tym myślę, że ten album będzie bezpieczniejszy. No dobra, jeżeli chodzi o okładeczki, często na tej okładkowej stronie robię taką kieszonkę, żeby można było więcej rzeczy do niej włożyć. I tutaj włożyłam na przykład takie dwie maty na zdjęcia. Oczywiście tutaj też dodałam, słuchajcie, troszeczkę złotka, troszeczkę postemplowałam, też takimi wzorkami, słuchajcie, żeby to wszystko było spójne, takie romby, czy te złote złocenia, nie wiem, czy to widać, poczekajcie, bo czy te złocenia, właśnie romby, czy tutaj na tych wszystkich matach mamy też stemple, mamy jakieś takie napisy, no i to złotko, które nam się świeci, dodaje jeszcze takiego, słuchajcie, dodatkowego blasku. Tutaj mamy królika, no bo wiecie, Alicja to królik, no i tutaj też mamy miejsce na zdjęcia, też te maty są wszystkie, słuchajcie, takie przygotowane, dzięki czemu są też takie, powiedziałabym, bardziej e, ciekawe. To jeżeli chodzi o tą naszą kieszoneczkę. Na pierwszej stronie mamy taką matę na zdjęcie, zmieści nam się tutaj duże zdjęcie, mamy kapelusznika, mamy całą tutaj, słuchajcie, imprezę herbatkową. No i jeszcze oczywiście tekturki troszeczkę potuszowane, żeby też pasowały do całości. I tutaj, słuchajcie, w niektórych miejscach też widać, że dałam właśnie wosk, tak? Pod spodem jest wosk, tutaj mamy te złocenia, więc tak, żeby, wiecie, te strony były spójne, wszystkie mają takie elementy, które je łączą.
Na następnej stronie mamy kieszoneczki i tutaj mamy, słuchajcie, cudowne, ja uwielbiam karty. Żałuję, że nie jest ich więcej, że nie mam, wiecie, tego więcej tych kart. W poprzedniej kolekcji Alicji mam takie arkusze z tymi kartami, ale one są troszeczkę w innych kolorach i po prostu tutaj mówię, ach, już nie będę mieszać. Ten jest, ten, tak mi się wydaje, że on jest, widzicie, troszeczkę taki jaśniejszy. Te były takie troszeczkę ciemniejsze, no ale nie mogłam się powstrzymać. Kapelusznika też tutaj dałam, wydaje mi się, że z tej poprzedniej kolekcji. Chyba że się mylę, może tutaj gdzieś był. No i te karty, oczywiście te karty też podkleiłam. Można tutaj sobie coś napisać, można e, przykleić jakieś mniejsze zdjęcie, wystarczy je tylko dociąć. E, Tutaj też, słuchajcie, dałam tekturkowe napisy i te napisy też są ze Snip Artu, też z takiej chyba kolekcji e, Alice A T C, tak mi się wydaje. Też są napisy, bo mówię, super ta kolekcja, taka fajna, wiecie, połączenie, można sobie naprawdę e, zrobić super pracę, e, połączyć papiery z e, fajnymi tekturkami też z podobnej, z tej, z tej samej kolekcji, nie? W tym samym, tak samo tutaj jest tekturka, e, tekturka co? Tekturka karty, nie? Chyba, chyba ze Skrapińca, ale nie jestem pewna, czy Skrapiniec, czy, czy Snipart. No i otwieramy, tutaj mamy wodospadzik, zrobiłam wodospad, jak ktoś by chciał mieć więcej zdjęć tutaj. Na następnej stronie mamy, słuchajcie, taką, to się chyba trifold nazywa? Tryptyk? Palcie licho, miejsce na kolejne zdjęcia. I za, tak mamy tutaj, że tak powiem, można to sobie związać wstążeczką. Znaczy nie wiem jak wy, ale ja jeżeli chodzi o albumy takie ze zdjęciami, bo też widziałam, jak już zrobiłam albumy i też znowu dawałam swoim bliskim, i oni później, wiecie, uzupełniali zdjęciami, no bo po to te albumy są. E, natomiast e, wiecie, o ile jeszcze, nie wiem, robi się album taki e, w stylu górskim i te zdjęcia są takie połączenie, wiecie, brązu, zieleni, tam jakieś mamy widoczki piękne i tak dalej, no to te zdjęcia tak, wiecie, fajnie wyglądają w tym albumie. Natomiast zrobiłam kiedyś taki album, wiecie, w jakichś różowościach, e, po czym trafiły tam zdjęcia z jakichś, wiecie, randomowych wycieczek e, i powiem Wam szczerze, że mi się to średnio podobało, dlatego tak staram się, żeby, wiecie, te zdjęcia były, było dużo miejsc na zdjęcia, a jednocześnie, żeby były jakby takie, wiecie, zakryte, tak, żeby nie psuły efektu albumu. <laughs> Sorry, może i to wiecie, no album jest na zdjęcia, no ale, um, ale tyle się namęczyłam, że ja bym chciała, żeby on był taki piękny, a jednocześnie, no wiecie, żeby ktoś mógł go używać i rzeczywiście jakieś tam sobie zdjęcia w to wkładać, nie? To już mówię, zależy kto co lubi. I kolejna mata ta zdjęcia też taka, wiecie, żeby, żeby była zakryta.
I piękna grafika z papieru. E, tutaj zrobiłam taki belly band, e, ale dołożyłam też, słuchajcie, tutaj e, kieszonkę, tak żeby nam po prostu to nie wypadało, tak? No bo jeżeli ma, będziemy mieli tutaj dużo rzeczy, no to pewnie nie będą wypadać, ale póki jest ich mało, no to one gdzieś tam mogą sobie latać, a lepiej, żeby nie, nie wypadały nam z tego albumu. A ten belly band jest całkiem spory, więc tutaj tak naprawdę tych rzeczy się pomieści sporo, jak ktoś będzie chciał. I następna strona, mamy tutaj, słuchajcie, taką ramkę na zdjęcia. Tak trzymam to troszeczkę, wiecie, do góry, bo mamy tutaj folijkę, w związku z czym nam się to odbija. Mamy, no nie mogłam się powstrzymać, ten wierszyk mi się podobał. I z tyłu jest miejsce na zdjęcie, to jest, słuchajcie, tak niepodklejone, że tutaj można po prostu to zdjęcie sobie wsunąć. Oczywiście tu z przodu też, jak ktoś ma ochotę, może sobie zdjęcie przykleić, tak? To jest, wiecie, na razie tak, żeby, żeby ten album pięknie wyglądał. No i tutaj, wiecie, nie mogłam się powstrzymać. Jest do, całkiem spora kompozycja, ale też tak, wiecie, przyklejona troszeczkę na dystansach, ale takich naprawdę minimalnych, żeby to nam tutaj nigdzie nie haczyło. I następne to mamy, słuchajcie, kolejne miejsca na zdjęcia, takie, takie otwierane dwie matki. I tutaj y, mamy magnesik, żeby nam się to po prostu trzymało. I słuchajcie, czaderski tort, e, też tutaj jakieś takie e, tektureczki. E, mamy oczywiście troszeczkę złoceń i e, troszeczkę mm, wosku. I następna strona. Następna strona to jest znowu coś, co się otwiera. I tutaj mamy, słuchajcie, taki, takie kieszoneczki. E, one są z wykrojnika, więc tutaj, wiecie, tak mi się spodobał ten wykrojnik, a teraz tak patrzę, że no jest fajny i niefajny, tak nie wiem, co o nim myśleć. No i oczywiście też są takie maty na zdjęcia, e, tagusie, gdzie można sobie różne rzeczy gdzieś tam notować, jak ktoś ma ochotę. No i karty, no nie mogłam się powstrzymać, te karty mi się naprawdę mega, mega, mega podobają, więc e, póki mam, to używam. E, I na ostatniej stronie, czyli to, co też bardzo lubię właśnie, e, kieszonka. Kieszonka, żeby jeszcze jak nam coś zostanie, to słuchajcie, żeby można tutaj sobie było schować. Jeszcze można sobie jakieś notateczki robić, coś tu sobie zapisać, można sobie, nie wiem, wiecie, troszeczkę wykorzystać to jak pamiętnik. Myślę, że każdy będzie, wiecie, ten, kto, że tak powiem, dostanie ten, ten album, będzie mógł go sobie wykorzystać jak tylko będzie chciał. Nawet będzie mógł sobie tutaj przykleić zdjęcie i mi nie pokazywać, co by mi, mnie, mnie serce nie bolało. <laughs> Nie, no dobra, żartuję. E, dobra, no to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. E, buziaki, pa pa.